Witamy ponownie. Dzisiaj mamy wybór produktów, którymi nie mogę się doczekać, aby się z Wami podzielić. Nie chcę niczego uprzedzać, ale mogę zapewnić, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystko zostanie ujawnione zaraz po piosence przewodniej.
Numer cztery. Posiada ostre, skośne, spiralne ostrza, które dotykają przeciwostrza, nie dotykając go. Dzięki temu trawa jest ścinana tak czysto i precyzyjnie, jak przy użyciu nożyczek. Aluminiowa rama sprawia, że narzędzie jest lekkie i wytrzymałe. Ergonomiczny uchwyt jest w pełni regulowany bez pozycji pośrednich, dzięki czemu można go dostosować do wzrostu operatora za pomocą prostego pchnięcia kosiarki. Podwójna dźwignia regulacji umożliwia szybkie i łatwe ustawienie wysokości cięcia w trzech pozycjach. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer trzy. Ma lekki i wytrzymały korpus, dzięki czemu jest wyjątkowo łatwy w obsłudze. Wysokiej jakości pięciostrzowy cylinder gwarantuje precyzyjne i dokładne cięcie. Ostrza nie stykają się ze sobą, co oznacza, że trawa jest zadbana. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer dwa. Jest to kosiarka helikalna o dużej szerokości koszenia wynoszącej czterdzieści centymetrów. Posiada łożysko kulkowe na cylindrze tnącym i pięć wysokiej jakości stalowych ostrzy. Posiada cztery pozycje regulacji, które pozwalają wybrać żądaną wysokość cięcia w zakresie od piętnastu do trzydziestu pięciu milimetrów. W komplecie znajduje się wyjmowany kosz na trawę o pojemności dwudziestu siedmiu litrów. Nadaje się do pomieszczeń o powierzchni do dwustu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer jeden. Ta kosiarka ręczna, idealna do szybkiego i wygodnego koszenia małych trawników, jest wyposażona w ogranicznik typu klik, dzięki czemu można regulować dolne ostrze bez użycia narzędzi. Wysokość cięcia można ustawić na od dwunastu do czterdziestu milimetrów, szerokość cięcia wynosi trzydzieści centymetrów. Posiada cylinder z cztery ostrzami spiralnymi wykonanymi z hartowanej stali. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.